Pro Hacker w układaniu cegiełek. Jak widzicie, mamy strasznie dużo cegieł i robimy taki mościk. Oczywiście zbieramy ich jak najwięcej, no i chyba trzeba zrobić jak najlepszy most, czy mi się wydaje. Nie, taki po prostu most robimy. I uwaga, patrzcie, tada! Musimy teraz, uwaga, budować, budować, budujemy, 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 budujemy i uwaga, no coś tam zbudowaliśmy. Oczywiście lecimy dalej, no i zbieramy jeszcze większą ilość cegiełek. Mam nadzieję, że uda nam się zbudować coś mega niesamowitego. Jeszcze nie wiem za bardzo co, no ale to będzie na pewno fajne. Patrzcie, jaki my mostek za sobą robimy, taki śmieszny. O, i to, co już postawiliśmy, mamy, czyli w takim razie budujemy dalej, budujemy cały czas, strzelamy, strzelamy, strzelamy i... O, co będzie, jakiś zamek? Nie mam pojęcia. Cały czas musimy zbierać tutaj te takie cegiełki, które są w sumie tylko i wyłącznie żółte. A to ciekawe, może później będą jakieś inne kolory, na pewno będą inne kolory i prawdopodobnie również inne, troszeczkę bardziej skomplikowane przeszkody. Uuu, na razie to wygląda mi, na pewno będzie zamek, nie? Nie uwierzę, że to nie jest zamek. Uwaga, tadam! No i skończyliśmy naszą budowlę, to faktycznie jest zamek i my w to teraz mamy strzelić? Serio? No dobra, uwaga, strzelamy, BUM! Okej, wow! Patrzcie, jak rozwaliliśmy to! Dobra, jeszcze raz strzelimy, myk, o nie, to jest koniec zamku. Dobra, strzelmy jeszcze tutaj trochę niżej, bang. Ja cię kręcę, jak my to wszystko rozwalamy, nie! Cały nasz zamek, który zbudowaliśmy, zniszczony. Czas zbudować kolejną niesamowitą rzecz, tylko oczywiście weźmy te cegły jak najlepiej, jak w najmniejszej tej ilości zużyjmy, okej? Nie wiem, co by się stało, jakby nasz tym cegieł nie starczyło na tutaj ten most, chyba byśmy tutaj to przegrali. Dobra, zbieramy wszystko, okej, i mamy tych cegiełek naprawdę dużo. Dobra, stawiamy, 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 stawiamy. To chyba też będzie jakiś zamek albo coś innego. Ja tam z tyłu widzę jakieś chmury i wcześniej nie było. Nie wiem, co to oznacza, może będziemy musieli na to jakoś mega uważać, a może nie. Dobra, zbieramy teraz wszystko to, prawie wszystko zebraliśmy. Monetki, bardzo dziękuję, przydadzą mi się oczywiście na maksa i jeszcze więcej oczywiście zbieramy tego, tego, wow, strasznie dużo tego mamy i czy, no niestety nie udało nam się jeszcze tego dokończyć. Ale spokojnie, spokojnie, teraz nam się na pewno uda, tu widzę jakieś, nie, uważajmy, widzicie to? To nas chyba przetnie, niezbyt dobrza rzecz się stanie, jak w to wejdziemy, więc może lepiej to faktycznie omińmy, uważajmy na to i proszę bardzo, monetki mamy, wszystko mamy. Czy to będzie ten sam zamek? Ja miałem wrażenie, że on troszeczkę inaczej wyglądał i chyba, tak, on jest chyba jakiś taki mocniejszy mi się wydaje. Dobra, czekajcie, strzelmy na przykład w to, bęk, uwaga, wow, ale wieża rozsadzona, teraz nie, nie trafiłem, dobra, druga wieża, a teraz od dołu, bum, wow, ale wszystko leci, myk, ja cię kręcę, jak my to rozwaliliśmy, tu już niczego nie ma, koniec, nasz zamek został zniszczony. I co to jest za bonusowy poziom? Ej, ja jestem na jakiejś rolce, to jest chyba rolka papieru, o co w tym wszystkim chodzi? Patrz, jak ja jestem wielki! Ej, ja jestem chyba za duży, ej, ja jestem na pewno za duży, ja jestem za duży, pomocy, o co w tym wszystkim chodzi? Jakie to jest wielkie, patrz, jak my tym możemy sterować, wi, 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 to jest tak dobre, Yo! I patrzcie, ej, co to jest? Czekajcie, nie! Nie, tu jest sto punktów! Ja przelecę przez te sto punktów! Nie, co tu się dzieje? Patrzcie, i mamy tylko dziesięć. O, o, niedobrze, bardzo niedobrze. I patrzcie, schodzimy, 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 schodzimy. No i koniec. Klops, co to ma być? Tutaj się zatrzymuje i tylko dostajemy dziesięć punktów. Czyli rozumiem, że z każdym kolejnym zamkiem tak naprawdę to się robi coraz trudniejsze do rozwalenia. Ja widzę, ojojoj, coraz trudniejsze, żeby tutaj to przejść. Oraz mam nadzieję, że ten zameczek będzie coraz lepszy, taki ulepszony. Zobaczymy właśnie, czy tak się stanie, czy może jednak, wiecie, ten zameczek będzie cały czas taki sam, chociaż wydaje mi się, że będzie on inny. No i mam takie wrażenie, okej, no teraz patrzcie, to już na pewno będzie coś innego. Mamy jakieś przeszkody nowe, o nie, nie chcę nawet w nie tutaj uderzać, bo coś czuję, że no niestety to przegramy, jak tylko i wyłącznie w to wejdziemy, więc może lepiej tego nie róbmy, ale ojojoj, uważajmy tutaj, budujmy jak najmniej właśnie tych mostów, ponieważ wiecie, wtedy zużywamy jak najmniej cegiełek, no i więcej tych cegiełek będziemy mogli użyć do zbudowania tego właśnie fajnego e, zamku, czy cokolwiek to będzie, nie wiem, czy to będzie zamek, ale uwaga, zobaczmy, to mi bardziej wygląda na jakiś taki domek? Chyba dom. No ale oczywiście przekonamy się na samym końcu, czy to tak naprawdę jest jakiś dom, czy to jest po prostu normalny zameczek, albo jakieś takie zamczysko ogromne. Wow, to by było naprawdę mega fajne. Teraz zbieramy kluczyki, różne takie najpotrzebniejsze rzeczy. Oj, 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 uważajmy, trzeba mega uważać, zbieramy teraz to, no i proszę, oh yeah, patrzcie na to, uwaga, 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 lecimy, lecimy i no to na pewno jest dom i czekajcie, skończyliśmy go i teraz trzeba go rozwalić. Dobra, rozwalmy od góry, bang, wow, ej, czekajcie, to przeleciało, bang, dobra, coś takiego, ale rozwałka, widzieliście to? Dobra, teraz zrobimy tu, boom, dobra, coś takiego, teraz idziemy tutaj, bang, rozwalamy to, patrz, jak to jest zniszczone, ej, to wszystko jest zniszczone, boom, rozwalamy jeszcze to, koniec, widzowie, cały domek rozwalony. Znowu bonusowy poziom, ale teraz spróbujmy, ej, patrzcie, to się pomniejsza, ja chyba wiem, o co chodzi, o nie, o nie, czemu to się pomniejsza, to się mega szybko pomniejsza, nie, ja zaraz skończę. Patrzcie, widzowie, nie dotarłem nawet do końca. Ale zobaczmy, co mamy w sklepie. Możemy kupić jakiegoś nowego skina, więc uwaga, co nam wylosuje. Ej, mamy jakiegoś takiego zielonego, no spoko sprawa, a tutaj możemy kupić, ej, nawet tą taczkę z tyłu. Dawajcie, chcę tą kupić. Dobra, ej, mamy fajną taczkę i nawet możemy kupić cegłę nową, a kupmy nową cegłę, czemu nie? Trzy nowe rzeczy, to będzie naprawdę ciekawe, dostaliśmy hamburgera, ej, serio, patrzcie, faktycznie, teraz zbieramy hamburgery, o co chodzi, nie? O, o, o co tu chodzi? Dobra, ciekawe to jest bardzo, myk, ale nas wyskakuje. Dobra, czy ktoś tutaj prosił o hamburgera może? Dobra, zbieram teraz złoto, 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 złoto. Uważajmy tutaj na te kolce, one są niefajne, czy to, czy to są piły chyba jakieś, dobra, no na piły też uważajmy, ale ty, ile ja mam tych hamburgerów teraz? Łomatko, ich jest naprawdę dużo i czy ja naprawdę będę budować to z hamburgera? Nie mogę, nie, what? Ale to wygląda, patrzcie, Ej, i my prawie, prawie skończyliśmy całą budowlę. Lecimy dalej, teraz jesteśmy jakimś takim różowiutkim chłopkiem. Akurat pasuje idealnie do naszego autka z tyłu, które ciągniemy. Nie wiem, ja myślałem, że to autko, skoro jest już autem, a nie wózkiem, to my będziemy mogli, wiecie, na nim jechać, ale widzę, że chyba nie. Ojej, oj, uważajmy. O, ale to było blisko, widzieliście? Ej, chcę iść tutaj, albo nie, tędy, teraz tu, teraz tu. O nie, ja tyle zużyłem cegiełek, ale chciałem zdobyć wszystkie cegły, które tutaj leżą na ziemi. No przepraszam, niestety. I uwaga, czy uda nam się to skończyć, tą całą budowlę? Proszę, mam nadzieję, że tak. Czy to jest jakiś chłopek? To jest jakiś ludzik. Dobra, uwaga, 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 zobaczmy, co to jest za ludzik. Dobra, to jest po prostu jakiś taki hipek. Dobra, rozwalmy go może od głowy. Bang! Dobra, najpierw w głowę. Dobra, trochę przelecieliśmy. Teraz bang! Okej, wow, ale rozwałka. Czajcie, teraz to. Dobra, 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 uwaga, szykujemy. Boom, strzał. Yo, i teraz jego nogi. Dum! I proszę bardzo, wszystko zniszczone. Znowu ten poziom specjalny, tylko uważajmy, bo jak widzicie, musimy bardzo, ale to bardzo dużo zbierać tych rolek, bo jak tego nie zrobimy, to patrzcie, jak szybko znikamy. My szybko, szybko, szybko się pomniejszamy, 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 pomniejszamy. Dobra, czekajcie, może już wystarczy. Może już nie będziemy nawet tego zbierać za bardzo, albo może powinniśmy. Dobra, chwila, zbierajmy, zbierajmy jednak. Ej, powinniśmy zebrać, bo tego będzie za mało. Patrzcie, uwaga, nie, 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 nie wystarczy nam chyba, czy jednak wystarczy. Ej, czekajcie, nie, widzieliście, to było prawie idealnie. Odblokowaliśmy również kolejną osobę, teraz takiego różnego koloru, ale ajajaj, widzę, że odblokowaliśmy też różne, najróżniejsze jakieś nowe przeszkody, jak na przykład ta piła ruszająca się na, tak po, że tak powiem, no na tym takim niewidzialnym miejscu, gdzie ona była, no nie wiem, to jest naprawdę mega ciężkie, ale dobra, ojojoj, dobra, robimy coś takiego, wyskakujemy, świetnie, zbieramy kluczyk, może zbieramy tutaj coś tego, tego, tego typu, tutaj elegancko, ładnie, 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 jest naprawdę dobrze, bum! Zbieramy tego super dużo, patrzcie, teraz tutaj idziemy, żeby jak najmniej cegiełek zużyć, dobra, świetnie, świetnie, świetnie i proszę bardzo, jest! Patrzcie, i teraz budujemy jakiś chyba potężny zamek. Co prawda zamek już budowaliśmy, nie jeden, ale nawet dwa zamki, jednakże wydaje mi się, że ten zamek będzie jeszcze bardziej ulepszony niż poprzedni. Problem jedynie polega na tym, że moje cegiełki, które zbieram naprawdę ciężko pracując, no jakby to powiedzieć, jest ich troszeczkę za mało, przynajmniej ostatnimi czasy, jak tutaj widziałem, to ich jest naprawdę mało. I czekajcie, nie, nie, mi się zaraz skończą! Ej, wy to widzieliście? Wszystkie cegły mi się prawie skończyły. Co to ma być? Dobra, trzeba naprawdę uważać, bo serio, to się zaraz tak źle skończy, że no ja nie mogę. Dobra, teraz wiecie co robimy? Tak, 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 dobra, teraz przechodzimy tędy. Okej, ładnie, no zrobiliśmy to jak najlepiej się da. Uwaga, uwaga, robimy coś takiego, no i jeszcze nawet nie zrobiliśmy jednej piątej tego. Lecimy, dawajcie, dawajcie, szybko, zbieramy jak największą ilość cegiełek. Oj, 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 ciężko się zbiera te cegiełki, jak są dwa razy w tym samym momencie. Okej, uważajmy na Piłę, dobra, dobra, ja nie chcę zbierać tych monet, ja chcę tylko cegiełki zbierać, a na razie no mam z tym, no nie lada problem, że tak powiem, no bo tych cegiełek jest jednak troszeczkę mało, za mało po prostu, za mało jest cegiełek. Nie, ej, co się stało? Widzieliście to? Przez przypadek wszedłem na piłę. Sorki, ja naprawdę nie chciałem, ale dobra, jesteśmy już na tym samym miejscu, no i teraz oczywiście zużyjemy jak najmniejszą ilość tutaj cegiełek, no i patrzcie, i tak tych cegieł nie jest jakoś mega dużo, ale na pewno jest ich trochę więcej. Dawajcie, kładziemy, kładziemy, kładziemy. Ej, to będzie naprawdę potężny zamek. Mam nadzieję, że go w tej chwili skończymy. Oczywiście mogą być jakieś lekkie problemy, występować jakieś tutaj komplikacje. Co to za przycisk? Ej, jaki fajny przycisk! Widzieliście to? Kliknęliśmy i proszę bardzo, pojawiła się taka wielka cegiełka. No i o to chodzi. Tutaj też się pewnie pojawi. Cyk, dobra, klikamy. O ja, to jest tak fajne. To jest no po prostu mega mi ratuje życie, no i mega mi ratuje moje cegiełki, które inaczej bym musiał tutaj postawić. <laughs> A tak to je możemy tutaj ładnie wykorzystać gdzieś indziej, dobra, spokojnie. I teraz patrzcie, ile cegieł. Dobra, kończymy to, patrzcie, kończymy ten zamek. Myk i uwaga, końcóweczka jest! Ale ten zamek jest mega silny. Dobra, jak myślicie, ile strzałów nam tutaj będzie potrzebne? Dobra, jeden, patrzcie, jeden strzał, dobra, jeden strzał, teraz drugi strzał, bang, dobra, dwa strzały, teraz trzy chyba. Ja myślę, że z pięć, dobra, cztery, uwaga i piąty strzał, bum, i może ewentualnie szósty jeszcze gdzieś tutaj, ale już wszystko jest zniszczone, no czyli tak z sześć strzałów. Pamiętajmy o specjalnym poziomie i teraz na pewno uda mi się zdobyć po prostu maksymalną ilość punktów. Pamiętajcie, że nie wystarczy zbierać tego jak najwięcej, tylko trzeba to zbierać mądrze, ponieważ to w pewnym momencie się kończy. No i jeżeli to będzie za duże, no to nie będzie zbyt dobre. Czekajcie, czekajcie, dobra, usuwamy to, nie chcemy tego, nie chcemy tego, nie chcemy tego. Dobra, chcemy trochę tego, dobra i koniec. Ej, dobra, czy mi się uda? Nie, nie uda mi się! Nie, zbyt szybko, zbyt mało, a było tak blisko. Mamy również nową taczkę i teraz jest to takie dosyć dziwne, to jest taki wózek jakiś taki dziwny. <laughs> Ja chyba wolałbym auto, no bo na aucie się troszeczkę lepiej chyba zbiera te cegły, ale tutaj to nie ma znaczenia. Klikamy w przycisk, o go, dobra, ten jest przycisk jest naprawdę fajny. Ciekawe, czy będzie jakiś zły, ten drugi też jest fajnym przyciskiem. O tak, ale ej, moje cegły, ej, prawie mi się skończą. A ja przypominam, że ja chcę zbudować coś fajnego, nie? Więc fajnie by było, jakbyście na przykład cegły się tutaj pojawiły, bo zobaczcie, jak ja mam ich mało, no to jest niesamowite. Ja mam ich tak malutko, tych cegiełek, proszę, potrzebuję ich więcej, o wiele więcej niż po prostu teraz ich mam, no bo na razie to jest naprawdę jakaś tragedia. Uwaga, robię coś takiego, pyk, dobra, let's go. I uwaga, no troszeczkę tych cegieł mamy, ale nie jakoś dużo i ej, co to będzie? Nie wiem, ale trzeba to sprawdzić, musimy to obczaić, dlatego oczywiście może teraz nam się troszeczkę bardziej przyszczęści, poszczęści i po prostu zbierzemy tych cegieł tyle, że nam wystarczy na zbudowanie tego wszystkiego. Ej, czaicie tak, zebrać tyle cegieł, żeby za jednym razem zbudować wszystko, to by było naprawdę trudne. Myślę, że jest to praktycznie niemożliwe, ale możemy tutaj spróbować. Dobra, zbieramy te cegiełki, okej. Oczywiście ja i tak przechodzę naprawdę w drogi, które są najlepsze, widzicie? To jest najlepsza droga, czyli taka droga, która po prostu zużywa jak najmniej cegiełek, a ja i tak tych cegieł mam mało. Zobaczcie, ej, dobra, teraz to prawie skończymy.
Nie, ale naprawdę, zobaczcie, taką dużą część budowli już kończyliśmy. Więc teraz wystarczy, że tylko po prostu przyniesiemy te cegiełki do celu, do tej celu, jak to się mówi, no do tego celu po prostu. No i będzie git, tylko fajnie by było, jakbyście mi dali trochę więcej tych cegieł. Zobaczcie, jak ja mam ich mało. No nie mogę, ja nie, ja cię kręcę, widzowie, one wszystkie tak naprawdę mi wystarczają jedynie na most. Dobra, zbieramy kluczyk, let's go. Mamy klucz i teraz proszę, błagam, żeby tych cegieł tutaj było naprawdę dużo, bo ja inaczej tego nie zbuduję, a ja już chcę już to zbudować, skończyć, żeby to było fajne, eleganckie, duże, po prostu, no najlepsze na świecie, prawda? Uwaga, o, tam widzę ten zamek w oddali, proszę, proszę, tu jest bardzo dużo cegieł do zużycia, nie, nie róbcie mi tego, błagam was, dobra, uda mi się chyba, skończymy to, nie, skończymy, pyk, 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 dobra, kończymy, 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 o, dobra, udało się, ale ledwo i teraz mamy taki zamek, ale zobaczcie, on ma troszeczkę inne te wieże, dlatego rozwalamy najpierw, a może tutaj na środku, wow, ej, widzieliście to? Raz, wystarczyło, że raz uderzyłem w to i to prawie wszystko zostało zniszczone. Drugi raz, trzeci raz i koniec! Woo! Zobaczcie na to, wszystko zostało rozwalone, ale to jest kozackie. Mamy teraz specjalny poziom, no który oczywiście niestety, no jakoś najlepiej nam na razie nie wychodzi, ale pamiętajcie, o co w tym wszystkim chodzi. Tu nie chodzi o to, żeby to było jak największa ta spiralka z papieru, tylko żeby jak najlepiej po prostu trafić w tamte punkty. Tylko właśnie pytanie brzmi, jak mamy w to trafić? Dobra, wydaje mi się, że teraz już powinno wystarczyć. Dobra, dobra, patrzcie na to. I teraz trafiamy w stówkę. Nie, za dużo trochę, trochę bardzo za dużo. Nie, o wiele za dużo. Nie, i naprawdę trafimy do dziesięciu. <laughs> Najgorzej. Ale za to patrzcie, zamiast cegiełek mamy teraz arbuzy, rozumiecie to? Normalnie na świecie arbuzy mamy. Fajne arbuziksy, siemanko, siemanko. Fajne to są arbuzy, co nie, naprawdę kozackie, powiem wam szczerze. No i że tak powiem, całkiem spoko to wszystko wygląda. Wow, dobra, robimy coś takiego. Myk, myk, dawajcie, wszystkie arbuzy zbieramy, zbieramy. Oj, czekajcie, trzeba uważać. O, prawie bym oberwał. Ej, dobra, jakby mamy zrobić cokolwiek z arbuza? Chcę to widzieć, serio. Ej, a w ogóle ciekawi mnie, co się stanie, jak ja będę to rozwalać z arbuza. Czy to się szybciej rozwali, czy może trochę wolniej? Nieważne. Zobaczmy w każdym razie, co się teraz tutaj zbuduje. Uwaga, uwaga, oj, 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 co to będzie? Hmm. Nie mam pojęcia, ale jest to naprawdę ciekawe, dlatego oczywiście zbieramy jak największą ilość arbuza. Klikamy w to. Oj, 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 uwaga, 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 tutaj widzę tą piłę, tak, tak, widzę tą piłę i widzę, że mi się prawie kończą moje bloczki. Dobra, trzeba uważać, ale spoko, zbieramy tego jak najwięcej. Pyk, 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 dobra, dobra, jest, jest, jest okej, jest okej, dobra, jest naprawdę fajnie. Zbieramy jeszcze więcej tego arbuza. Nie, no jak mi się, jak mi się skończy ten arbuz, jak ja nie będę mieć wystarczającej ilości, to mi będzie naprawdę smutno, ale klikamy tutaj w to. Oj, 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 dobra, robimy coś takiego, ładnie, ładnie, ładnie. Pamiętajcie, ej, w ogóle ja mam nawet chłopka, który jest w takim kolorze arbuza. Widzicie, on jest taki czerwony, ma takie spodenki fajne, ej, co jest? Arbuzowy chłopak po prostu. Wszystko na arbuza i uwaga, dobra, tu już tutaj kończymy. Let's go! Dobra, pam, para, pam, para, pam, zbieramy jak najwięcej cegieł. Zbieramy również jak najwięcej pieniążków, które nam się na pewno przydadzą. I uwaga, co teraz budujemy? Co to jest za budowla? Ej, Nie mam pojęcia, to jest chyba jakiś wieżowiec. Teraz jesteśmy super bohaterem i patrzcie, jaki mamy wózeczek. Taki z palemką, idealny po prostu na arbuzy. Ej, albo mi się zaraz skończą te nasze arbuzy. Proszę tutaj uważać, nie, naprawdę mi się zaraz skończą arbuzy. Nie, dobra, zbieramy ich, więc może jednak mi się nie skończą, ale i tak było dosyć gorąco, że tak powiem. Dobra, idziemy teraz tutaj. Oj, uważajmy na to bardzo serdecznie. Świetnie, ale nam naprawdę dobrze idzie. Tych arbuzów mamy mnóstwo. No i oczywiście patrzcie, jaki mamy koszyczek. Koszyczek też taki specjalny na arbuzy, taki powiedziałbym troszeczkę taki vibe wakacyjny. Wakacje, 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 zdawajcie arbuzy, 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 arbuzy. Ej, w sumie arbuzy też się kojarzą z wakacjami chyba, nie? Tak mi się wydaje. Ale co to jest? Y, co to jest za wieżowiec? To na pewno będzie wieżowiec. Tylko ja nie wiem za bardzo, o co w tym wszystkim chodzi. I dobra, skończone. To jest, aha, widzę, to jest zegar, widzicie? Czyli to jest tak jakby taka wieża zegarowa. A masz! Bang! Wow! Ale to jest satysfakcjonujące. I druga kula, bang! O nie! I cała wieża została rozwalona. Rozwalmy jeszcze to tutaj. Dobra, mek, porozwalajmy to. Ej, halo, nie mogę w to trafić. Czekajcie, bo to trzeba trochę niżej. Okej, teraz jest idealnie i pęk! Dobra, wszystko zniszczone, ale to było mega super. No i ostateczny, bonusowy poziom. Zobaczmy, jest to ostatni bonusowy poziom. Mam nadzieję, że tym razem nam się uda. Patrzcie, ja mniej więcej wiem, jak dużą rolkę trzeba zrobić. Załóżmy... Dobra, to jest niewystarczająca rolka. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, i teraz stop. I teraz patrzcie, nie będziemy tego za bardzo zbierać. Nie zbierajmy tego, nie zbierajmy, nie zbierajmy, nie zbierajmy, nie zbierajmy, nie zbierajmy. Już koniec, już koniec, już koniec, już koniec. Ej, jest dobrze, jest bardzo dobrze, ej, jest mega dobrze. Patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to. O, ja cię kręcę! Udało nam się, wygraliśmy to!